Witam wszystkich na kanale Technika i Maszyny i dzisiaj będziemy mówić o tym, jak możemy, powinniśmy chronić nasze czołgi przed dronami, ponieważ drony stały się jednym z tych głównych zagrożeń. Nie jedynym, są też zagrożenia większe, ale zagrożeniem bardzo, bardzo dużym i warto oczywiście zrobić wszystko, żeby te nasze czołgi przed tymi zagrożeniami chronić. Nie tylko dlatego, że są drogie, nie tylko dlatego, że siedzą tam ludzie, których też trzeba chronić, ale również dlatego, że czołgi potrafią być bardzo przydatne i mają wiele bardzo ważnych zastosowań, dlatego warto no, taki sprzęt chronić. Zanim przejdę do materiału, dziękuję za wszelkie formy wsparcia i zapraszam na to wsparcie, czy to Patronite, czy to postawienie symbolicznej kawy. To jest bardzo ważne dla tego kanału, bez tego właściwie nie istniałby ten kanał. Zapraszam też do oceny, zasubskrybowania, polecenia tego materiału, innych materiałów, spojrzenia na mojego Xa, czy też na przykład na kartę społeczności, gdzie wrzucam materiały z moich innych kanałów i tutaj linki są w opisie. Przejdźmy do tego, jak powinniśmy chronić nasze czołgi. I pamiętajmy, że te metody chronienia tych czołgów w dużej części można oczywiście zaadaptować na inne pojazdy. I czy to będą armatohaubice samobieżne, czy to będą wyrzutnie rakiet, czy też niektóre elementy, które będą związane z tą ochroną czołgów przeciwko dronom bezzałogowcom, mogą być przecież stosowane do chronienia czy to zgrupowań wojska, czy też innych elementów, które warto chronić. I tutaj ja dzielę te możliwości, czy też systemy chroniące czołgi na te, które znajdują się na czołgu i są integralną <laughs> częścią tego czołgu, i na te zewnętrzne. Zaczniemy oczywiście od tych, które są w czołgu i jednym z nich jest oczywiście wzmocnienie stropu. Niestety większość tych bezzałogowców, może nie większość, ale duża ich część może atakować od góry, czyli w miejsca, które są chronione w sposób bardzo słaby. Podobnie jak na przykład uderzenie w silnik, uderzenie w tylnią część, w niszę wieży. Są to elementy, które są w przypadku czołgów, właściwie wszystkich, opancerzone w bardzo słaby sposób. Ponieważ do tej pory te zagrożenia były może nie tyle niezauważane, tam też wszyscy celowali, gdy była tylko taka możliwość, tylko że należało w jakiś sposób ograniczyć masę tych czołgów, więc to opancerzenie było raczej w przedniej półsferze. No, musi się to zmienić i tutaj dochodzi do takiego czegoś, że należy wzmocnić strop oraz zastosować rozwiązania, które będą chroniły te punkty osłabione. I może nie chodzi tutaj, żeby obudować cały czołg jakąś klatką w taki niezbyt mądry sposób. Chodzi tu raczej o to, żeby zrobić to w sposób mądry, ponieważ tak, ja też śmiałem się początkowo z tych klatek, z tych wszystkich rozwiązań, tylko że jak widać niekiedy potrafią one być całkiem spójne i naprawdę mogą zapewniać pewien poziom ochrony. Nie w takim Nie w takiej formie, jak to najczęściej widzimy, ponieważ to, co widzimy, to najczęściej jednak ma niezbyt dużo wspólnego z zabezpieczeniem tych czołgów i czołgu, i załogi, tylko że no, należy jednak troszkę nad tym popracować, że może specjaliści, gdy się tym zajmą, to będą w stanie ten typ jakiegoś zabezpieczenia opracować. Więc po pierwsze, wzmacniamy strop, wzmacniamy w jakiś sposób miejsca no, podatne niestety na ataki. Druga sprawa to aktywne systemy obrony. Coś, co do tej pory miało chronić głównie przed P P K-ami, przed granatnikami przeciwpancernymi, a obecnie potrafią to być systemy, które potrafią być niesamowicie, potrafią być niesamowicie skuteczne przeciwko bezzałogowcom, bezzałogowcom, które no jednak musimy pamiętać, mają parametry, charakterystykę o wiele mniej groźną, niebezpieczną, łatwiejszą do zwalczania niż na przykład Pepek, czy też pocisk z granatnika przeciwpancernego. Tutaj te prędkości, tutaj ten czas na reakcję, zagrożenie, czyli środki, jakie należy zastosować, żeby zneutralizować to nadlatujące zagrożenie w przypadku bezzałogowców, no są to rzeczy o wiele łatwiejsze do wyeliminowania niż taki Pepek. I oczywiście te systemy, aktywne systemy obrony raczej były konfigurowane, budowane przeciwko P P kom i innym tego typu zagrożeniom, więc teraz muszą być oczywiście troszkę modyfik-, troszkę modyfikowane, żeby oczywiście w odpowiedni sposób zwalczać te bezzałogowce. Tylko że to nie jest coś trudnego. No, nie mówiąc też o tym, żeby musiały te systemy się też niektóre zmienić, żeby również chroniły przed atakami z górnej półsfery. Od góry, pod ostrymi kątami. Więc to jest coś bardzo ważnego, ponieważ tego typu systemy chronią nie tylko przed P P K-ami, nie tylko przed wieloma tego typu zagrożeniami, ale będą też mogły stanowić bardzo duże zabezpieczenie przed właśnie bezzałogowcami. Co ciekawe, my opracowywaliśmy tego typu systemy, były prowadzone prace, no może nie jakoś niesamowicie zaawansowane, ponieważ one były ukrócane, ucinano im możliwość rozwoju, no ale może byśmy do tego wrócili. I jak zawsze powtarzam, nie musimy mieć najlepszego systemu obrony aktywnej na świecie. Nam wystarczy średniak, który będzie zwalczał większość P P ków i bezzałogowce. A już to zwiększy niesamowicie przeżywalność naszych czołgów, naszych armatohaubic, wyrzutni rakiet, B W P-ów ciężkich i zwykłych. No ale trzeba to opracować i trzeba no, mieć takie założenia, które nie są z kosmosu, czyli systemy aktywnej obrony. Spojrzę na swoją ściągawkę, tak, mam ściągawkę.
Kolejna rzecz to przystosowanie tych zdalnie sterowanych modułów ogniowych, gdzie jest najczęściej na przykład wielkokalibrowy karabin maszynowy dwanaście siedem milimetrów do zwalczania dronów. I tutaj no wiem, że to nie jest system, który będzie jakoś super skuteczny, no ale jeśli mamy już zdalnie sterowany karabin dwanaście siedem milimetrów, który możemy sprząść, sprzęgnąć, połączyć z systemami obserwacyjnymi, z innymi, z innymi systemami, które będą wykrywały drony, i te uderzeniowe, i te zrzucające coś z góry, i te obserwacyjne, no to szkoda tego nie wykorzystać, a przynajmniej zbudować możliwość wykorzystania tego typu wyposażenia. Że to, co da się zwalczyć za pomocą tego karabinu, no to oczywiście wykorzystujemy go, a gdy ten mm, wrogi bezzałogowiec będzie zbyt blisko i ten dwanaście siedem sobie z nim nie poradzi, no to mamy system aktywnej obrony. I to wszystko połączone. Do tego oczywiście wszelkiego rodzaju systemy zakłócające, smażalnicze, czyli te smażarki przeciwkodronowe oraz systemy wykrywające w sposób pasywny i aktywny drony. Pamiętajmy, że wszystkie tego typu systemy w przypadku pracy w sposób aktywny no jednak zwiększają widoczność czołgu czy też pojazdu, na którym są zamontowane, siejąc w okolice różne, no jednak fale. Dlatego warto też pamiętać o systemach pasywnych, optycznych, o systemach, które będą w sposób pasywny, czyli nic nie emitując, no wykrywały tego typu zagrożenia. To też jest niesamowicie ważna sprawa, żebyśmy o tym pamiętali, że jednak to jest coś bardzo ważnego, żebyśmy no jednak pamiętali o tym, że system aktywnej obrony no musi mieć i aktywne, i pasywne środki no, wykrywania zagrożeń. Co jeszcze? Własne drony. Tak, gdy mówimy o zwalczaniu dronów, bezzałogowców, amunicji krążącej, to oczywiście należy pamiętać, że są drony, które są powoli rozwijane, które mają za zadanie zwalczać wrogie drony. Amerykanie mają taki fajny, bardzo ciekawy program, gdzie są tego typu systemy. Drony bezzałogowce, jak zwał, tak zwał, bo może to jest jakaś specjalistyczna nazwa, które po prostu w razie wykrycia, zidentyfikowania zagrożenia są, można powiedzieć, wystrzeliwane, startują i one posiadają na sobie środki, które potrafią w bardzo skuteczny sposób zwalczać drony. Jednego, dwa drony, trzy drony. I one mogą później wrócić na nosiciela, uzupełnić środki wspomniane, które mają zwalczać drony i od nowa być użyte. I może takie rozwiązanie też będzie czymś bardzo ciekawym i fajnym, że na przykład na czołgu będzie się znajdować wyrzutnia jednego, dwóch tego typu dronów, które w razie zagrożenia będą wystrzeliwane, będą zbliżały się do wrogich dronów, bezzałogowców i na przykład jakimś ładunkiem będą te zagrożenia zwalczać. Tak, drony walczące z dronami to nie przyszłość, to już coś, co się dzieje. Więc i takie wyposażenie będzie mogło znajdować się na czołgu. I teraz przejdziemy do systemów, które nie, nie wchodzą w skład czołgu, nie będą na czołgu. I tutaj oczywiście mówimy o systemach bardzo krótkiego zasięgu, których nie mamy zbyt dużo, które kryją się często pod kryptonimem program Sona, czyli program, który dążył, dąży może, mam nadzieję, że dąży, do opracowania pojazdów, które będą zapewniały ochronę przeciwlotniczą, czyli przeciwko tym wszystkim zagrożeniom ze strony środków napadu lotniczego, bezzałogowce, śmigłowce, rakiety manewrujące i tak dalej, i tak dalej, na bardzo krótkim dystansie, do kilku kilometrów. I mają być to pojazdy, które będą wyposażone na przykład w systemy lufowe, w systemy rakietowe, ale też w inne systemy, czy to laserowe, czy też smażarki, czy tego typu wyposażenie, które mają chronić na przykład poruszające się kolumny wojskowe, czołgi, pojazdy, czy też jakieś stanowiska ważne. No i to jest coś, co bardzo mocno wpłynęłoby na bezpieczeństwo czołgów. Taki jeden pojazd, jeden element systemu mógłby chronić kilka, kilkanaście czołgów i innych pojazdów. No tylko, że trzeba to chcieć, opracować, z tym chyba będzie mniejszy problem niż, niż z chęcią, no i wprowadzić do użycia. I to jest element niesamowicie ważny. To nie chodzi tylko, żeby chronić ten czołg. To chodzi też, żeby chronić całą masę innych pojazdów, ale na przykład gdy mamy operatorów bezzałogowców, no to oni też muszą być jakoś chronieni. I taka sona w jakiejś formie też jest bardzo ważna. I elementem tej sony też mogą być na przykład bezzałogowce, które będą zwalczać inne bezzałogowce. Bardzo ważna rzecz. Kolejną bardzo ważną rzeczą jest rozwinięte, rozwinięte siły walki radioelektronicznej. Nowoczesne, silne i w odpowiedniej ilości. Musimy zdawać sobie sprawę, że walka radioelektroniczna nadal jest niedoceniana. Nadal wiele osób nie zauważa, jak skutecznym środkiem może być nie tylko, żeby na przykład zagłuszyć łączność przeciwnika, żeby, można powiedzieć, móc podsłuchiwać przeciwnika, czy też żeby przeciwnik nie mógł zrobić tego nam, ale są to też środki, które potrafią właściwie wyeliminować z użycia większość bezzałogowców. Wszystkie komercyjne, wszystkie przerabiane komercyjne, a te, można powiedzieć, już bardziej profesjonalne też potrafią te systemy walki radioelektronicznej no, bardzo zepsuć im działanie. Walka radioelektroniczna to też element, który będzie chronił czołgi, ale tu jest szerszy zakres możliwości. Walka radioelektroniczna to coś, bez czego nasze wojsko sobie nie poradzi. A jest obecnie niestety w stanie ta walka radioelektroniczna nasza dosyć nie takim, jakbyśmy chcieli. I to nie chodzi, żeby ta walka radioelektroniczna chroniła akurat czołgi. Nie. Ona chroni wszystko. I, co bardzo ważne, umożliwia działanie naszym bezzałogowcom w środowisku, w którym wrogie W R E nie jest w stanie działać i wróg ma bardzo ograniczone możliwości, żeby no, oddziaływać na nasze bezzałogowce. No, wpływa też na jego obronę przeciwlotniczą, co też jest bardzo ważnym elementem, niesamowicie ważnym elementem, ponieważ no, walka radioelektroniczna może mocno pomagać w wykrywaniu wrogich miejsc, które są na przykład obroną przeciwlotniczą, gdzie są na przykład operatorzy dronów i tego typu rzeczy, no i później możemy je zwalczać. Czy to bezzałogowcami, czy jakimś HIMARSikiem, czy to jakąś sto pięćdziesiątką piątką. I to tyle, jeśli chodzi o chronienie naszych czołgów i nie traktujmy tego chronienia naszych czołgów jako czegoś, co jest zbędne. Bezzałogowce są, w rzeczywistości już były od lat, to te dwa ostatnie lata to nie jest coś, co pokazało nam, że one istnieją. Nie, to jest od lat i one z nami zostaną w różnych formach, czy to bardziej profesjonalnych, czy mniej profesjonalnych, tylko że one z nami będą. Dlatego warto mm, wyposażyć nas, nasze czołgi w systemy, które przed nimi obronią, które zminimalizują szanse no, porażenia przez tego typu środki, a już gdy dojdzie do tego porażenia, no to jednak będą to, y, można powiedzieć, mm, straty, które jesteśmy w stanie ponieść, czyli po prostu ten dron bezzałogowiec nie zrobi nam większej krzywdy, to znaczy czołgowi. No, jest wiele materiałów, gdzie widać na przykład T siedemdziesiąt dwa, który dostaje całą serią z uderzeniowych bezzałogowców, no i działa dalej, ponieważ to też nie jest tak prosto za pierwszym, drugim, piątym, dziesiątym razem ten czołg zwalczać.
No a te filmy, które to pokazują, to jest taki wycinek z prawdziwych, realnych działań. Więc chrońmy je w znaczeniu nasze czołgi, ponieważ są drogie, są w środku nasi ludzie i dodatkowo te możliwości, jakie nam dają, te parametry, które potrafią, to co potrafią dać nam czołgi, też jest bardzo czymś ważnym i warto to wykorzystywać. Więc aktywne systemy obrony, dorzucenie do tego oczywiście tej, dorzucenie do tego na przykład wykorzystanie w przypadku tych systemów na przykład właśnie dwanaście przecinek siedem milimetra karabinu. Własne bezzałogowce, które będą mogły zwalczać wrogie bezzałogowce. Lepsze chronienie tych miejsc, gdzie te bezzałogowce częściej uderzają. Czyli strop, czyli tylnie części, czy to będzie jakiś system prętowy, czy to będzie coś tego typu, warto to robić. No, dodatkowo oczywiście te elementy zewnętrzne, takie jak odpowiednie systemy obrony przeciwlotniczej, walka radioelektroniczna, to są bardzo ważne rzeczy, które można wykorzystać również w ochronie wielu innych rzeczy. Dziękuję za uwagę i zapraszam ponownie. Dziękuję jeszcze raz za wsparcie. Zapraszam do tego wsparcia. Zapraszam na kartę społeczności, gdzie wrzucam materiały z innych kanałów. Jeśli możesz, wspieraj, jeśli możesz, polecaj, zajrzyj też na mojego X. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.